Cześć wszystkim! Czy zdarzyło Wam się kiedyś zapomnieć kodu do odblokowania naszej komórki, smartfonu lub tabletu? Ten prosty trik, który Wam pokażę, omija ekran odblokowania klawiatury na naszym Androidzie albo go w całości usuwa. Co nam jest potrzebne? Czy czego potrzebujemy? Telefon musi być zrootowany, a także włączony tryb debugowania. A po drugie, potrzebny będzie program ADB. Jest to program dla Androida, którego za pośrednictwem możemy poprzez tryb debug zarządzać telefonem poprzez komendy shella. Jak zwykle odnośnik będzie po filmikiem w opisie. No to tak, zaczynamy. Otwieramy nasz program. Podłączamy nasz telefon między komórką a komputerem. I tak, możemy sprawdzić teraz, czy nasze urządzenie jest podłączone do komputera. Taką komendą adb device. Nasz telefon został wykryty. Teraz wchodzimy do shella. Jesteśmy w shellu i tak musimy wejść w tryb super user. Wpisujemy su. Przy tym musimy pamiętać, że nasz telefon musi być zrootowany, bo tak nie przypisze nam pełnych praw. I tak, co dalej robimy? Wpisujemy taką komendę rm data system log settings database. Klikamy Enter. Ta komenda służy do usuwania. Tak więc następną komendą jest taka to komenda. Dopisujemy przyrostek ten i jeszcze trzeci plik, który musimy usunąć.
To ten. Klikamy Enter i teraz podczas naszego włączania lub odblokowania naszego telefonu nie pokazuje nam się ekran odblokowania klawiatury telefonu. Dodatkowo przed tym całym zdarzeniem musimy zresetować, uruchomić ponownie komórkę, wyłączyć ją i włączyć. Krócej to będzie wpisać komendę reboot, kliknąć Enter i nam się uruchomi ponownie komórka, smartfon. Czekamy, czekamy, aż się załaduje. No i powinien zostać być ominięty, usunięty ekran blokady. Tak więc z tego co widzimy, zostało usunięte. Prosty trik. Przydaje się w celach takich jak ktoś ma słabą pamięć do kodów. Proste, prawda? Tak więc dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania. Jeśli ktoś chce, może postawić łapkę do góry. Tak więc dzięki Wam serdecznie, pozdrawiam Was, do usłyszenia. Cześć.